Nie.
<laughs> To real. <laughs> To ma fajne kotki.
FlameHaze. Oni nie...
Spina, daj su A.
Oni spoko grają.
Mhm.
Mhm. Lecę na A.
Dużo B, dużo B.
Na górze
Wszyscy B.
Przejmiesz?
Próbuję.
Tak, przejmę. Idź na ten, idź na B.
Okej, schodzę na B.
Wyczyścili nas.
Wszyscy na B.
Przerwali mi na B.
Dajemy radę na B, dajemy radę, spokojnie.
A przejęte.
Przyjmują B. Przerwali.
Przerwijcie. Już już wlecieć wam tam do was?
Tak, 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 chodź.
Przyjmuję B, przyjmuję B.
Dwóch low, bez tapki.
Nie, nie przejmę.
Dobra.
Dobra, ja spróbuję przerwać. Dajcie mu jakiegoś cyceka.
Ilu zostaniesz tutaj na górze?
Osłaniam cię rękolami.
Tak, tak, zostałem.
Przejmujesz?
Mamy B, mamy B.
Dobrze. B przejęte, git.
To zejdę na dół.
Biją nam się na B.
Okej.
Ja wracam się na A.
Na C leci jeden. G W Mika, spuszujcie E.
Dobra. Jesteś ready, G W?
Już tak?
Chodźmy. Mi co dopiero respa.
Kto jest na C?
Wejdziemy tam na B.
Kto jest na C?
Ja się dopiero zespełniłem teraz na...
Okej, jest Draxu. Okej. Jak tam E?
Zrespili się nam przed twarzą, nie, nie mogliśmy wejść tam w ogóle.
Dobra, Okej, Dever, Dever Lavi, pomóżcie na, na E.
Idę na E.
Biegnę.
Jednego mam na tym, na A.
Okej.
Przerwałem mu.
Ma tapkę odpaloną?
Dwóch biegnie na B od D.
Ja przejmuję.
Padł.
Lawi, ja pierwszy przejmuję.
Padłem.
Okej.
Potrzebna pomoc na A.
Lecę, lecę, lecę.
Przejmuję koleś.
Dobra, dam radę.
Przejęte jest E. Mamy zostać z Lawim tutaj na E, czy co mamy zrobić?
E, Mika z Gewerinem na E.
B plecy jeden.
Idę, idę, idę.
To my czekamy na was i pójdziemy na B z powrotem.
E, Dever Lavi, chodźcie na A. Punkt, punkt B pilnuje, aby nie wyszli z punktu D. My w czwórkę będziemy fokusować punkt A.
No mamy problem na B, musimy chyba wrócić na B.
Dobra, jestem B po drodze.
Tak, ja jestem na B.
Na B jest grubo.
Ja się zrespiłem na B, więc już jestem.
Chodź na A.
Na A iść, nie pomóc na B tutaj?
Tak, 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 chodź, chodź na A, chodź na A.
Dobrze.
W drodze.
Nie widzę, co się dzieje na B, umarłem.
Przyjmuję B.
Dobra.
Dobra, padł.
Przerwiesz?
Zabiłem, przerwałem.
Nie, nie przerwę.
Dobra.
Ja zginąłem na B, no ale jestem na low. Jak widzicie, jak ktoś punkt przyjmuje na danym punkcie, a widzicie, że ktoś jest obok, to mówcie, bo ja na przykład nie widziałem dobrze, że ktoś powiedział i zabiłem.
B obronione tymczasowo.
Kurwa, zabiłem się razem z tym gościem, a jest puste Illustrious, jak dobiegniesz.
Jeden, jeden poleciał na D.
Patrz.
No.
Widzisz?
Wesnę się na D. Tak.
Od D biegnie cztery osoby biegną od D.
Spoko, musimy razem tam wlecieć najlepiej.
Mm, porobię solo, wtedy, wtedy mnie zasko- zaskoczył.
A- No ja go dobiłem tam solo, on był na full H P, ale go rozwaliłem na szybko.
Włączył tapkę.
Ten gunner jest easy.
A, jest dwójka już, no to czekam na ciebie.
Na C biegną jedną dwie osoby.
Z której strony wejdziesz?
E, z prawej.
Z prawej na mapie?
Jest dwóch na E.
Tak.
Dwóch na E.
What?
I się ktoś- trzech, czterech na E.
Na C jeden asasyn u góry.
What?
Mamy czterech na E.
Co?
Przejmują na M.
Na Alfie zejdź na dół.
Czego nie rozumiesz, Illustrious?
Nie wiem, jak mnie zabił.
A, zabił cię. Ja mówiłem, że z prawej na mapie wejdę, a ty miałeś na mnie poczekać.
Jednego zabiłem, bo dwóch się zamieściło.
Traciliśmy E.
Dobrze, no i tak jest fokus na z Dice'em.
Na C jest trzech.
Kurwa, jeszcze jeden.
Idę pomóc na C. Dever, Dever, Lawi, pomóżcie na E.
Dobra.
Alfej, nie uciekaj, ra raszuj to, raszuj.
Kurwa, dwóch tutaj mam. Ilu ja sam nie przejmę na dwóch.
No,
Dobra, no i tak musimy C obronić.
Przerwujcie to B.
Jak tam furcik u ciebie?
Dobra, ja przejmę, spoko.
Przeje. Alfej, próbuj przejąć.
Mika przyjęłaś, tak?
Przejmuję.
Dobra, to my wracamy na B.
Przejąłem.
B czysto, póki co.
Czysto jest?
Tak, tak.
Przejmuję. C.
Jeden asasyn jest.
No dobra. Ja stałem na takiej skałce, to jest dobry wizji.
Przejąłem C.
Zostań tutaj, Alfejn.
Idzie jeden na C.
Plecy B jeden, ale chyba idzie na C.
Palił się.
Dwóch jest na D.
Ta, biegnie C.
Jeden próbuje tutaj podlecieć, widzisz Gawę?
Na plecach macie genera.
Dobra, już zleci. Jest pod nami.
Daj co, skocz na D. Olejemy na razie A.
Spoko. Tylko mam drobne problemy po drodze.
Dobra. Na co chciałeś?
B, jeden
Na D.
Na D, tak, na D.
assassin na B, jeden assassin.
Idę, idę.
E, z tyłu mam gościa.
Kurwa, zrzucił mnie, kurwa, z mapy, serio?
Na E jedna osoba idzie. Nie wiem, czy więcej.
Mam jeszcze jednego.
Na C
I non stop, non stop C fokusują.
No trzech.
Zabiłem asasyna, ale sam zginąłem.
Jestem na E, wam trochę mogę pomóc, jak potrzebujecie.
Oni non stop C fokusują.
Jeszcze jednego mamy. Dwóch na E.
Dostałem egzekuta.
na C.
Zrespiłem się na C.
Dajsu, gdzie jesteś?
Rozpiłem się na B. Mam iść na D?
Włóczę tapkę.
Tak, chodź na D, chodź, chodź, wyczyścimy.
Dwóch na C, potrzebna C, pomoc na C.
Trzech.
Jestem na D.
Mamy trzech na E.
Jestem za tobą.
Biegnę C.
Ale plamę.
Robiłem wam, ale...
Tu jest czwórka, tak?
Jeden leży.
Dobra, nie.
Dobra, wracam B.
Przyjmuję C.
Jednego jeszcze zabiłem.
Pomagam B.
Kurwa, na tylu nie dałem rady już.
Dobra, olewamy D.
Nie ma sensu, najlepiej to A.
Ej, przyjmuję wam tu punkt, chłopaki. Assassin wam punkt przyjmował na B.
Na C się zrespili.
Dwóch na C.
Trzech na C.
Dajsu, Dajsu, idź na C, idź na C.
Idę na A. Na C? Dobra.
Tak, na C. Taktyka trzy trzy trzy.
Jeden został na D.
Daisu, Daisu, Nalfein, Drax na C. Mika, Geverin, Lavi na E. Tak?
Okej.
I to zostało Nihi, Furcik.
Kurwa, nie żyje. Slayer jest na ultra low.
I Dever.
Przejmują C.
Czterech na C.
Dobra, Deverem pójdę na to C.
Dwóch zlatuje na B.
Jestem na, jestem na C.
C.
Zrespiłem się na C, to pomogę.
Stunuję genera. Dobrze.
Dwóch E.
Ja wracam na B, Deverem.
Na E dwóch poszło, uważaj.
Dobra, C mamy już zlokowane.
Mamy trzech na E.
Już.
Mamy A.
Trzy, trzech.
Mamy A. Będą się respić na D. Będą się respić na D.
Dobrze. Potrzebujesz kogoś na tym A?
Nie, nie, nie.
Ja lecę już na to E.
Dobra, wbijają tutaj nam, widzę.
Spoko, jest okej, jest okej.
Zastunowałem go.
Się uwalił.
Dobra, E powinno być czyste.
Jest.
Leży.
Na B mnie zabili. Na B jest grubo. Aż dwie osoby.
Dobra, jest.
Furcik walczy. Przejmuję ci Furcik on, przejmuj, przerwij mu.
Draxu, koluj jak ten, jak będziesz go stunował e, tą pilarem, to wtedy będę starał się sfollow-upować execution.
Nie, nam na
Czterech B. Czterech B jest.
Umarłem na B, ktoś niech patrzy.
Ja też.
Ja też mam.
Czy na B jest ktokolwiek?
Przejmują. Nie.
Przejmują B.
Zlatuję tam.
Biegnę B.
Też biegnę B.
Mm, No,
Przejmie.
Nie przejmie.
wziął.
Przejmuję.
Palę plamę. Przejmuję, ale zaraz mi się skończy plama. Przerwali mi. Potrzebna pomoc. B trzeba przejąć. Ah.
Mamy trzy punkty, więc nie jest źle.
Zeszli, oni wszyscy, oni wszyscy zeszli z B, idą w stronę A.
Tak, jeden został na B, jeden.
I zostań tu, Lawi, zostań tutaj.
Dobra.
Jeden B został, ale my tam już wracamy.
Leci, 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 leci.
Dobra, zrespiłem się na C z powrotem.
Mam jednego na E.
Się na A.
Zlatuję przejąć B.
Dobra, już lećcie na B, lećcie na B wszyscy.
Tu nikogo nie ma.
Wszyscy na B.
Ja już przejmuję B, przejmuję B, przejmuję B, przejmuję B, przejmuję B.
Okej.
Połowa.
Mam dwóch na E.
Fur, fur, furcik D, Furcik Deweniki, trzymacie B.
Trzy czwarte. B przejęte. Wracam na C.
Jeden nie żyje, jeszcze jeden.
Jest asasyn.
Idę.
A nie, sorry, to jest D, kurwa.
Przyjmuję. Jesteś tu, Lawi? Jesteś, dobra. Dwóch sinów, ja tu się resnę.
Dobra, oni wrócili się, oni się wrócili na D. Spróbuję im przerwać, żeby utrzymać ten punkt.
Biegnę Lawi.
Przerwałem.
Przejmuję B, bo nie było przejęte.
Przejmuj, przejmuj.
Jednego zabiłem, jeszcze mam drugiego.
Przejmuję Lawi, Lawi przejmuje. Przejął, przejął B,
Przejęte B.
Okej.
przejął A.
Kurde, nie zdążyłem.
Dobra, ja będę triggerować przejęcie.
U, czterech, czterech B.
Dobijesz tego Slayera? Dobij go. Świetnie.
Nie, dobry nie.
Re Reśnie się na plecach teraz.
Zabierają bez powrotem.
Niki, zostań tutaj.
Ilu tam jest furcik?
Niki, zostań, zostań.
Kurwa. Będzie przejmował D.
Idziemy mi dwóch na E.
Mamy pięć punktów.
Trzech na E.
B przejęli.
To przejęli, no.
Trzech na E mamy.
Je, jeden na C.
Od góry rzuca.
Dobra, leć, Niki, leć.
Możesz go ściągnąć?
To jest zjeba.
Dobra, przyjmuję z powrotem D.
Lawi.
Jestem, jestem.
D przejęte. Utrzymajmy to.
Na C
Mamy cztery punkty.
Dwóch na C. Trzech na C, potrzebna pomoc.
Okap? Okej.
Możesz lecieć.
Dobra.
Przejmują C.
Jestem już.
Dobra, biorę B.
Obroniliśmy C i zlatują na B.
B jest nasze.
Czyli będzie koniec.
On się tylko bawi.
D przejęli.
To jest annoying playstyle do ciula.
Kurwa, zrzucili mnie z nieba. Ej, ej, ej.
Jeden idzie na C. Drax, uważaj.
Mhm.
Dobra, cofnął się na B.
Jeden po skarpie będzie wchodził.
Dobra, zrespiłem się na B.
Delfin.
Spróbuję przyspieszyć i przejąć D, chyba że gdzieś potrzebujecie pomocy.
Po twojej stronie tam.
Dobra, widzę, że na B się coś dzieje, idę na B.
Jeden z tyłu na C. Kur...
Dobra, leży. Dobra, easy clap.
Dwóch na C. Przyjmują. O dobra.
G.